Witam serdecznie, trygon ognia na moim kanale, barany, lwy oraz strzelce. Zapraszam do czytania tygodniowego od 28 sierpnia do 3 września. Troszkę spóźnione, ale niestety brak czasów ostatnio, jeśli chodzi o nagrywanie. Mam bardzo dużo czytań prywatnych, także kochani, musicie mi wybaczyć. Natomiast sprawdzimy, co nam się pokaże. Przypominam, że czytanie ogólne, dlatego nie będzie rezonowało z każdym z Was. Jeśli macie ochotę, zapraszam do czytań prywatnych. Adres mailowy znajdziecie w opisie pod tym filmem. Jeśli macie ochotę na rytuały, które będę wykonywała jutro podczas pełni Księżyca w Rybach 31, zapraszam, przyciągamy miłość, finanse, robimy sesję oczyszczającą. Także kochani, liczba miejsc ograniczona, zapraszam. Zobaczmy osoby spod znaku barana. Moje kochane baranki, powiem tak, dłuższy czas czuję, że byliście osobami albo w jakimś toksycznym związku, coś tutaj runęło, jakaś relacja została zakończona, być może z narcyzem, być może z toksykiem. Tu jest całkowite zubożenie, tu jest strata i tak jakby co Was może ucieszyć? To, że jednak udało Wam się z tego uwolnić, odzyskać siły wewnętrzne i jesteście gotowi ruszyć do przodu, tak? Mając nadzieję na to, że spotkacie swoją bratnią duszę. Kochani, tutaj przez internet możecie kogoś poznać, bo mi się pokazuje właśnie internet, pisanie z kimś online, poznanie kogoś właśnie taką drogą. Dlatego jeżeli jesteście singlami bądź po przejściach i faktycznie zależy Wam już na tym, żeby mieć stabilizację, żeby się zakotwiczyć, żeby z kimś stworzyć rodzinę, dom, kochani, przez internet pokazuje mi się poznanie nowej osoby. To może być osoba z przeznaczenia przy karcie gwiazdy, może to być wodnik, mogą to być bliźnięta, ale osoba taka, która faktycznie jest ciepła, uczuciowa, rodzinna, osoba po przejściach, ale taka, która też chce stworzyć związek. Jeżeli jesteście w relacjach toksycznych i jest tu pokazana samotność w związku, dlatego trzeba, kochani, przemyśleć, co dalej, jakie podjąć dalsze kroki, czy ciągnąć tę relację, która jest niekorzystna, czy po prostu odpuścić. No to już będzie zależało, kochani, od Was, tak? W pracy mamy rydwan, jakąś podróż, możliwy też awans, dużo przemieszczania się, dużo załatwiania różnych spraw, więc będziecie tym pochłonięci. Zdrowotnie, kochani, pokazuje mi się kręgosłup i migreny, także na to też zwróćcie uwagę w tym tygodniu. Nie przeciążajcie się tutaj. Karta wyroczni, oczekuj potężnej zmiany. Mam przeczucie, że do Was przychodzi zupełnie nowa osoba. To może być Wasz soulmate. Także, kochani, trzymam za Was kciuki, zapraszam do czytań prywatnych, zapisujcie się na rytuały, jutro robimy podczas pełni w rybkach. Liczba miejsc ograniczona, także zapraszam. Kolejny znak, lew.
Wy coś racjonalnie będziecie w tym tygodniu tutaj podchodzić do uczuć. Odcinacie przeszłość, odcinacie coś, co Wam nie służyło. Mam takie przeczucie, że poznacie kogoś bądź macie już w otoczeniu ryba, rak, skorpion z tego trygonu. Dużo uczuć, dużo miłości, empatii. To może być też osoba, która po prostu jest uczuciowa, tak? Wrażliwa, empatyczna. I tutaj przed Wami, kochani, takie wyzwanie na zasadzie zostawiam w cholerę to, co mi nie służy i wchodzę w coś nowego, tak? Ale już bez skrupułów, bez ogródek. Pamiętajcie, że mamy takie potężne energie i wszechświat teraz przynosi nam tak jakby otwarcie oczu na wszystko, co było złe. My dopiero teraz widzimy, z kim rezonujemy, z kim nie, kto był dla nas przyjacielem, a kto wrogiem. Ludzie zaczynają zdejmować maski, pokazywać swoją prawdziwą twarz. No i też w tym czasie trzeba by po prostu się zastanowić nad tym, czego wy tak naprawdę chcecie. Co was może zasmucić troszkę, taki galimatias w głowie, dużo opcji do wyboru. Jeżeli tutaj jesteście singlami, chcecie kogoś poznać, to widzę właśnie takie pisanie z kimś przez internet. Dużo osób będzie, będziecie się wymieniać wiadomościami, ale tylko z jedną osobą, wiadomo, można tak mocno się połączyć energetycznie. Więc patrzcie na znaki i bądźcie czujni. W pracy stabilizacja, nowe początki, to jest też karta, która pokazuje własną działalność, własną firmę i ona będzie świetnie prosperowała, jakieś tutaj kursy, szkolenia również widzę. No i też otrzymanie nowej posady, jeżeli dłuższy czas byliście bezrobotni i czekaliście, aż ktoś Was zaprosi na rozmowę, tak? To tutaj ta rozmowa jest pokazana i przyjęcie nowej oferty. Zdrowotnie, kochani, kolana i kręgosłup dolny, krzyże, także na to, kochani, trzeba zwrócić tutaj uwagę, zadbać o siebie. I karta wyroczni dla Was, trzymaj się swojej wizji. Taki tydzień dla Was, kochane lwy. Zapraszam oczywiście do czytań prywatnych i na jutrzejsze rytuały podczas pełni w rybach. Oczyszczamy energię, przyciągamy miłość, finanse, liczba miejsc ograniczona, także zapisujcie się od razu. I strzelce. Moje drogie strzelce, no u Was tutaj jakiś romans w powietrzu, romans, zdrada, ewidentnie tu mi się pokazuje zdrada i jakiś romans, też wybór pomiędzy dwiema osobami. Ktoś się dowie, że jest w trójkącie miłosnym, albo po prostu Wy tutaj będziecie kogoś szukać na boku. Ja widzę bardzo mocno romans. Tu może być koziorożec, bliźnięta przy Was. No i takie jakby zmiany, kochani, duże zmiany. Jeżeli jesteście singlami od dłuższego czasu, nikt się nie pojawiał w waszym życiu, to może też się pojawić jakaś toksyczna osoba z przeszłości, jakiś ex. Także, kochani, wiecie, co macie robić. I też powiem wam szczerze, że Idą duże zmiany. Koło fortuny zwiastuje zmiany o 180 stopni i tak jakby otworzą Wam się teraz oczy na nowe możliwości. Nowe osoby, nowe bratnie dusze pojawią się w otoczeniu. Trzeba po prostu patrzeć na znaki, trzeba tak jakby mieć oczy, uszy szeroko otwarte. Nie pozwólcie sobie na to, żeby ktoś po prostu Wami manipulował, ale też Wy nie manipulujcie innymi, tak? Bo karma i tak wróci, kochani. Czy po roku, czy po 10 latach, czy w innej osobie, ale zawsze wróci. Także tutaj trzeba być po prostu uczciwym. Jeżeli chcecie zakończyć z kimś relację, najpierw to zakończcie, tak? Żeby kogoś tutaj nie krzywdzić bardziej tym, że po prostu w coś nowego wchodzicie i ta osoba się dowie o zdradzie, ale energie są oczywiście zamienne w tarocie, więc również może tak być, że wasza osoba to robi i wy się o tym dowiecie, tak? W pracy, kochani, widzę taką żmudną pracę, takie, no jest, bo jest, ale tutaj nie ma takiego spełnienia i czas najwyższy przewartościować wszystko i zastanowić się, czy ta praca Wam służy, czy daje Wam poczucie spełnienia, satysfakcji, czy wystarczająco zarabiacie, czy nie, lepiej po prostu poddać się zmianom. Pamiętajcie, że w życiu jedyną stałą rzeczą jest właśnie zmiana i należałoby się jej tutaj poddać. Jeśli chodzi o zdrowie, mamy kartę siódemki buław. Karta pokazuje udary, wylewy, problemy z odpowiednimi właściwościami krwi. Także czytanie ogólne przypominam, natomiast jeżeli kogoś to tyczy, to wiadomo, trzeba zwrócić uwagę na swoje zdrowie, wybrać się do lekarza, zrobić badania profilaktycznie, żeby po prostu coś wykluczyć, tak, ewentualnie. No i zobaczmy, kochani, kartę wyroczni dla Was. Pokaż światu swoje prawdziwe ja. Także to przede wszystkim chodzi o to, żeby pokazać prawdziwą twarz, prawdziwe ja, być szczerym z innymi i też oczekiwać tej szczerości. Jutro podczas pełni w rybach wykonujemy rytuały oczyszczające, przyciągamy miłość, finanse, liczba miejsc ograniczona, więc zapraszam już do zapisywania się i zapraszam, kochani, do czytań prywatnych, jeśli tylko czujecie taką potrzebę. Pozdrawiam serdecznie, życzę wszystkiego dobrego.